Witam w przepisie na ogród. Ja mam na imię Kasia, a dzisiejszy odcinek poświęcimy pielęgnacji storczyków. Storczyki to bardzo popularne rośliny, które właściwie każdy z nas ma w domu bądź w biurze. Storczyki występują w bardzo różnych odmianach. Najpopularniejsze są storczyki phalaenopsis. Równie popularne są storczyki cymbidium, które bardzo często możemy kupić jako kwiat cięty. Storczyki rosną w dosyć specyficznych warunkach, w bardzo małej ilości podłoża i to nietypowego podłoża ogrodniczego. Podłożem do uprawy storczyków jest kora. W związku z tym mają zupełnie inne wymagania pokarmowe, dlatego nawozimy je również w zupełnie inny sposób. W Europie coraz większą popularnością cieszą się nawozy oparte na algach. Algi są bardzo bogatym źródłem przyswajalnych dla roślin związków, mikro- i makroelementów, dzięki czemu nasze rośliny będą odżywione i zdrowe. Bardzo wygodną formą nawożenia storczyków jest połączenie nawożenia z nawadnianiem. Do tego celu możemy użyć nawozów zawierających specjalne biostymulatory z alg. Dzięki obecności biostymulatorów z alg w nawozach rośliny mogą wykorzystywać bardzo łatwo dostępną formę pierwiastków, dzięki czemu zdrowo rosną i pięknie kwitną. Na naszym rynku dostępne są gotowe nawozy do storczyków w sprayu, którymi wystarczy spryskać korzenie roślin i nawożenie jest wykonane. Pamiętajmy o tym, by nawozem spryskiwać same korzenie i podłoże rośliny. Starajmy się nie rozpylać nawozu na liście. Stosując nawozy w sprayu mamy pewność, że dostarczamy składników pokarmowych dokładnie tam, gdzie są najbardziej potrzebne. Pamiętajcie o tym, że storczyki to rośliny bardzo dekoracyjne i bardzo proste w uprawie, dlatego mogą być znakomitym prezentem dla naszych bliskich. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Przepisu na ogród.